Your conference call is scheduled for two o'clock.
I need that report right away.
Your son's school is online too.
She did have more experience.
The meeting's scheduled for Monday in Chicago.
We have to cut overhead. He said we all have to be there.
But Saturday is the last.
Powiedzmy sobie szczerze, nasz świat trochę oszalał.
Quotas again.
Till Monday.
Życie większości z nas nabrało takiego tempa, że ostatnią rzeczą, jakiej byśmy chcieli, jest mieć jeszcze coś na głowie.
Let's face it, this world has gotten a little crazy. Life for most of us is moving so ridiculously fast, the last thing you probably need is something else on your plate.
I tu pojawia się wielkie pytanie.
But here's the big question.
Czy żyjemy naprawdę mądrze?
Are you really living smart?
Czy możesz powiedzieć, że inwestujesz swój czas i energię w rzeczywiście najkorzystniejszy dla siebie sposób?
Can you really say that you're investing your time and energy in the right places? Do you see a big payoff anytime in the future?
Czy widzisz, że w dalekiej perspektywie to ci się opłaci?
So what are your options?
Jakie masz możliwości?
You already know how shaky the corporate ladder can be.
Wiesz już, jak niepewna może być praca w dużej firmie.
More school might help, but who's got the time or money?
Lepsze wykształcenie może tu pomóc, ale kto ma na to czas i pieniądze?
You could always start your own business, but that takes time, money, and guts.
Oczywiście zawsze możesz otworzyć własną firmę, ale to wymaga czasu, pieniędzy i odwagi.
You might as well start playing the lottery.
Równie dobrze można by zacząć grać na loterii.
With all the bad news out there today, you should probably be more concerned about having some kind of backup plan, an ace in the hole in case you need it.
W obliczu tych wszystkich złych wiadomości, jakie do nas docierają, dobrze byłoby mieć jakiś plan zapasowy, jakiegoś asa w rękawie, którego można by użyć, gdybyśmy go nagle potrzebowali.
So what if you could have both? A safe way to build something of your own that would not only add to your present cash flow, it might even blow right past it.
A gdyby tak można połączyć cechy obu tych planów, mieć bezpieczny sposób na uruchomienie czegoś własnego, co przyniosłoby ci duże dochody w przyszłości?
Well, guess what? There is a solution where all the right elements have come together to form the ideal income opportunity.
Okazuje się, że istnieje sposób, w którym wszystkie właściwe elementy połączyły się, tworząc idealny wręcz sposób uzyskiwania dochodów.
A practical way to start your own business on the side with very little capital, minimal risk, and virtually no limits on how much you can earn.
Pomysł na uruchomienie własnej działalności przy niewielkim wkładzie kapitału i praktycznie nieograniczonych możliwościach zarabiania. Sposób na to, by pracować mądrze, by żyć mądrze.
A way to work smart, to live smart.
Biznes prowadzony z domu.
One of the strongest trends in America today is working under your own roof.
Na całym świecie widać wyraźny trend ku temu, by pracować pod własnym dachem.
That's right.
Nic dziwnego, możesz wtedy pracować kiedy chcesz.
It's not surprising. You can work anytime you want.
Koszty prowadzenia działalności są bardzo niskie i dodatkowo możesz je odliczać od podatku.
Your operating costs are super low, and you can get great tax breaks.
To wszystko ma sens, szczególnie w przypadku biznesu nowego typu.
It just makes sense, especially for a new business.
And making good money with a home-based business is easier now than it's ever been because of one thing, the web.
Zarabianie dobrych pieniędzy bez wychodzenia z domu jest teraz prostsze niż kiedykolwiek za sprawą jednej rzeczy – internetu.
It's changing the way we work, play, bank.
Zmienia on sposób, w jaki pracujemy, bawimy się i odpoczywamy.
Never before has a business owner been able to tap into so much information and reach so many people with such little effort and expense.
Nigdy dotąd właściciel biznesu nie mógł dotrzeć do takiej ilości informacji i takiej ilości ludzi w tak prosty i tani sposób.
And you don't need some trendy loft office to happen.
I nie potrzeba do tego żadnego wymyślnie urządzonego biura. Wystarczy biurko, komputer i telefon, byś mógł uruchomić swój własny biznes.
About all it really takes is a desk, computer, and telephone, and you're ready for business.
Of course, you still have to figure out what kind of business will be the right business.
Oczywiście musisz jeszcze ustalić, jakiego rodzaju działalność byłaby dla ciebie najbardziej odpowiednia. Pasywne dochody.
J. Paul Getty, oil tycoon and old school billionaire, once said he would rather have one percent of a hundred people's efforts than a hundred percent of his own.
John Paul Getty, miliarder i magnat naftowy, powiedział kiedyś, że wolałby mieć jeden procent z wysiłku stu osób niż sto procent z własnego.
Of course, Ray Kroc, the Golden Arches brainchild, took this same duplication concept to a whole new level.
Ray Kroc, twórca sieci McDonald's, doprowadził tę koncepcję powielania do zupełnie nowego poziomu.
Smart guys.
Kreatywni ludzie, właśnie.
Yeah, here's the deal.
Ale jak to działa?
Companies that have a great product or service need to reach as many potential customers as possible, right?
Firmy, które mają dobrą usługę czy produkt, muszą z nią dotrzeć do jak największej ilości potencjalnych konsumentów, prawda?
And what's the best way to get the word out?
A jak informacje o nim ludziom najlepiej przekazać?
People telling people.
Kiedy jeden człowiek opowie o nim drugiemu, w bezpośredniej rozmowie, przez telefon, poprzez
Face-to-face, phone to phone, email to email.
Call it word-of-mouth advertising.
e-mail. Nazwijmy to jak chcemy, reklamą z ust do ust, marketingiem bezpośrednim, polecaniem, ale na tym właśnie polega budowanie rynku i robią to już miliony ludzi na całym świecie.
Call it viral marketing, referral marketing, relationship selling. Call it what you want, but it's really all about networking, and millions of people are doing it.
Even Fortune five hundred companies are using it to market and distribute their products.
Największe światowe firmy używają tego sposobu dystrybucji do rozprowadzania swoich towarów.
It's a service that businesses need, and you can get paid for in a big way.
Jest to usługa, której świat wielkich firm bardzo potrzebuje i za którą jest ci gotów wiele zapłacić.
Here's how it works.
Oto jak to się odbywa.
First, you need to pick a networking company you'd like to represent.
Po pierwsze musisz wybrać firmę, z którą będziesz współpracował.
This is a big deal because you're gonna need this company to support you with the right products, research and development, warehousing, accounting, and any training you might need to help you knock the cover off the ball with your new business.
To szalenie ważne, ponieważ to właśnie ona musi ci zapewnić odpowiednie produkty, badania rynkowe, wsparcie marketingowe, magazyny, księgowość i trening, dzięki któremu będziesz mógł błyskawicznie ruszyć w swoim nowym biznesie.
As their independent representative, you simply spread the word about great products and services, and you're paid according to any sales that are generated.
Jako jej niezależny reprezentant po prostu opowiadasz ludziom o możliwości kupowania wysokiej jakości produktów i usług z innego źródła, po czym otrzymujesz prowizję od obrotu, który wskutek tego się pojawi.
And the money doesn't stop there. You're also paid for any sales generated by the people that you bring to the business, as well as by people that they recommend.
Ale to nie koniec zarabiania. Otrzymujesz również pieniądze za każdy obrót wykonany przez ludzi, których zarekomendujesz do tego biznesu, a także poprzez tych, których oni zarekomendują.
Just think of it as a bunch of independent cells all linked together that can direct buying power through your business.
Wyobraź to sobie jak grupę komórek połączonych ze sobą, gdzie cała ich siła nabywcza tworzy obrót twojej firmy, a to oznacza dla ciebie stałe
This means ongoing income for you, regular cash flow that goes right in your pocket.
And thanks to the web, your business can grow to include many people you've never even met before, but they'll be part of your organization, helping you generate an income stream that can grow exponentially.
dochody. Dzięki internetowi twój biznes może się rozwijać bez ograniczeń i obejmować wielu ludzi, których nie znasz, a którzy będą częścią twojej organizacji i pomogą ci stworzyć stałe źródło dochodu, rosnące w szybkim tempie.
It's ongoing income not determined by how many hours you work.
Jest to stały dochód, niezależny od tego, ile godzin ty sam przepracujesz.
It's a chance to make money twenty-four hours a day, seven days a week, three hundred sixty-five days a year.
Szansa, by zarabiać pieniądze przez dwadzieścia cztery godziny na dobę, trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku, nawet wtedy, gdy śpisz.
A way to make money while you sleep.
It's working smart.
To właśnie znaczy pracować mądrze.
Like the concept? Well, you could be next.
Podoba ci się ten pomysł? Możesz być jego częścią. Wykorzystaj trend. Ludzie sukcesu powiedzą ci, że nie trzeba znać żadnej wielkiej tajemnicy, by zarabiać duże pieniądze.
Successful people will tell you that there's really no secret to making big money. You just have to make the right choices.
Wystarczy dokonać właściwego wyboru.
Of course, they'll tell you that owning your own business should be your first choice.
Oczywiście powiedzą ci też, że pierwszy krok to uruchomienie własnej działalności, ale jest również ważne, byś wykorzystał odpowiednie trendy gospodarcze.
But it's also important that you choose the right business trend to get involved
Well, there's no question that network marketing is one business trend that's here to stay.
Nie ma już wątpliwości, że tego rodzaju marketing jest trwałą tendencją w biznesie.
It's attracting people of all ages and backgrounds.
Przyciąga do siebie ludzi niezależnie od wieku czy poziomu wykształcenia.
But how about consumer trends?
A co z trendami konsumenckimi?
Well, you need to begin by making sure the industry you choose is at the beginning of its growth curve.
Musisz zacząć od tego, by sprawdzić, czy dziedzina, którą chcesz się zająć, ma przed sobą przyszłość.
There was some very big money made by the people who were quick to recognize some of the trends of the eighties and nineties, such as information and communication.
Ludzie, którzy w latach osiemdziesiątych umieli szybko rozpoznać rodzące się trendy, takie jak informacja i komunikacja, zarobili na tym bardzo duże pieniądze.
And what's the big trend for this decade?
A jaki wielki trend mamy w obecnej dekadzie?
Health and wellness.
Zdrowie i sprawność.
People wanting to feel well and live well.
Ludzie chcą żyć dobrze i dobrze się czuć.
The health and wellness industry has already exploded to over a hundred forty billion dollars a year.
Przemysł związany z dbałością o zdrowie i dobre samopoczucie już dziś generuje obroty na poziomie stu czterdziestu miliardów dolarów rocznie.
And you know what could easily push it over the trillion dollar mark?
A wiesz, co może spowodować, że suma ta jeszcze wielokrotnie wzrośnie?
Baby Just look around. They're everywhere.
Wyż demograficzny.
You know, the people born between nineteen forty-six and nineteen sixty-four.
Rozejrzyj się dookoła. Jego przedstawiciele są wszędzie. To ludzie urodzeni między rokiem czterdziestym szóstym a sześćdziesiątym czwartym.
A baby boomer turns fifty years old every seven seconds.
Co siedem sekund jakiś przedstawiciel tego wyżu demograficznego kończy pięćdziesiąt lat.
At over seventy-seven million strong, they're getting older and demanding products that will make them feel better and look better.
Na świecie jest ich ponad siedemdziesiąt siedem milionów. Są coraz starsi i potrzebują produktów, dzięki którym będą lepiej wyglądali i lepiej się czuli.
Today, and well into their golden years. Health and wellness is more than a consumer trend.
Dziś i w okresie swojej złotej jesieni.
It's a huge business opportunity for anyone that has the right way to tap in.
Zdrowie i sprawność to więcej niż konsumencka moda, to olbrzymi teren do rozwijania biznesu. Twój ruch.
The business World has changed.
Świat biznesu wciąż się zmienia.
The idea of working for the same company for twenty or thirty years and collecting a pension has become a pipe dream.
Pomysł, by przez trzydzieści lat pracować dla tej samej firmy i pobierać od niej pensję, jest już przeżytkiem.
You're willing to work.
Chcesz pracować.
You know the lifestyle you want.
Wiesz, jaki styl życia chciałbyś mieć.
You just need the right vehicle to get you.
Potrzebny ci tylko odpowiedni pojazd ekonomiczny, który by cię tam zawiózł.
The real internet explosion is just beginning. The health and wellness industry is headed straight through the roof, and there's millions of people out there that would like to have a business of their own.
Wiemy już, że prawdziwa eksplozja internetowa właśnie się zaczyna. Przemysł związany ze zdrowiem nabiera wielkiego rozpędu, a jednocześnie ludzie na całym świecie chcieliby mieć swoją firmę.
Ever heard the term golden opportunity?
Czy słyszałeś kiedyś termin złota możliwość?
It happens when all the right things come together at the same time.
Pojawia się wtedy, gdy wszystkie właściwe elementy spotkają się w tym samym momencie.
Don't you think it'd be worth it to commit to a business that could change the way you live the rest of your life?
Czy nie uważasz, że byłoby warto zaangażować się w biznes, który mógłby zmienić sposób, w jaki przeżyjesz resztę swojego życia?
Then why not make it happen? You could be doing this living smartly right now.
W każdej chwili możesz zacząć pracować mądrzej. Aby dowiedzieć się więcej na temat tej fascynującej możliwości, skontaktuj się z osobą, która dała ci tę kasetę.